Amen.
Moi kochani, usiądźmy sobie wygodnie na piętnaście minut. Mówię kazanie teraz, bo po południu jesteśmy w Kalwarii na dróżkach, więc dlatego też nie będzie mnie na nabożeństwie wieczornym. Pani Ania poprowadzi wszystko. Zacznę tylko to, co wczoraj kończyłem. Moi drodzy, przez dar Chrztu Świętego w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku nasza ojczyzna została uwolniona od magii i zabobonów. Narody dzisiaj opuszczają Chrystusa, więc wszyscy idą w przestrzeń magii i zabobonów. Polska otrzymała ogromną misję od Boga, ma być prawdziwym apostołem wśród narodów świata. Głoszenie Królestwa Bożego w odniesieniu do narodu oznacza w naszym przypadku Polski dawanie świadectwa wiary, manifestowanie swojego przywiązania do tradycji pobożnych przodków i obrona wiary. Świadectwo jest narodową misją tego narodu. Stąd mamy dziewiętnastego maja i dzieci uroczyście ogłaszam i wprowadzam, moi drodzy, w życie, mianowicie nowy zakon obrońców wiary i krzewicieli kultu. Świadectwo więc jest narodową misją tego narodu, który ma stać się pierwszym wśród apostołów, aby, aby jako jedyny wytrwać pod krzyżem. Co jeszcze musi czekać święty Kościół katolicki Polskę, że dojdzie do tego zdarzenia, jako jedyny wytrwa pod krzyżem. Idziemy dalej, co mówi Matka Boża? Wybranie Polski do wypełnienia misji powierzonej przez Boga uwidacznia się poprzez moje pośrednictwo. Matka Boża jest nam zadana przez niebo, abyśmy umieli, moi drodzy, odczytać to jej pośrednictwo. Cuda bowiem, jakie dokonałam dla tego narodu, dają mu widoczny znak mojej opieki i Bożego błogosławieństwa. Tych cudów w przeciągu historii jest, dzieci, wiele, mówiłem o was. Ostatni cud to wybór papieża Jana Pawła drugiego na stolicę dzieci Piotrową, ale to już jest wszystko za nami. Papieża nie ma. Została ojczyzna i Polska i sytuacja po tym wielkim znaku w Polsce jest o wiele tragiczniejsza niż, powiedzmy sobie szczerze, przed wyborem papieża.
Przed wyborem papieża na Piotrową polskie kościoły były pełne. Dawałem, dawałem wam świadectwa jako młodego kleryka, jako, moi drodzy, młodego księdza, gdzie my w Oświęcimiu spowiadali do dwudziestej pierwszej, a o dwudziestej proboszcz kazał zamknąć bramy kościoła, bo nie szło wyspowiadać ludzi. A spowiadało nas czterdziestu, cały dekanat oświęcimski. Parafia dwadzieścia tysięcy, jak my liczyli, na mszę świętą w niedzielę przychodziło dziesięć tysięcy ludzi. Było nas pięciu wikarych, proboszcz, dzieci to na każdej nie, że wolne. Dwóch konfesjonale, piątka, szóstka przy ołtarzu na każdej mszy świętej, rozumiecie? Żeby rozdać komunię, żeby to obsłużyć. Niedziela, piątek, świątek, spowiedź bez przerwy, rozumiecie? Bez przerwy. Kiedyś usiadną, zawsze spowiedź. W ten sposób sam Chrystus objawił się w Polsce, przeprowadzając ją przez ciemność komunizmu. Dziś to było straszne badziewie i straszne piekło. Resztki tego piekła powoli jeszcze wymierają. Jeszcze dwadzieścia lat i ci śladu z tego nie będzie. Jestem tym pokoleniem, który zabiera, zna tamtą historię i tą. W liceum jeden z naszych kolegów w czwartej klasie nagle po maturze słyszymy, wyróżniają go z klasy, nie? I dostaje czerwoną książeczkę. Dla, dla mnie to było coś nieprawdopodobnego. Na trzydziestu jeden zdrajca. Do seminarium przychodzi na moim roczniku kolega, który był w partii. Po maturze, dzieci przed maturą, wstąpił do partii. Dalej jest księdzem. Żeby to znać te wszystkie fenomeny, w jakim to się dzieci funkcjonowało. Moje wujostwo, kuzynostwo, dzieci, wszystko w partii. Matka Boża mówi, przeprowadził nas Bóg przez ciemność komunizmu za sprawą mojego sługi papieża Jana Pawła drugiego, który przygotował Polskę na ciężki etap ateizmu i odstępstwo od wiary. Przygotował Polskę, czyli co to znaczy? Że dzieci, weszliśmy w okres ateizmu.
Cały czas udają, że jest dobrze. Dzieci, to jest śmierć kliniczna. Z pierwszych lat mojego kapłaństwa ani nie zostało dwadzieścia procent tego kościoła, co było, rozumiecie? Ani dwadzieścia procent. Patrzcie po swoim otoczeniu, po rodzinie. Dzieci, co się dzieje? Wszyscy się ogłaszają naokoło niewierzącymi, agnostykami, wolnymi. Wiecie co? W naszych orędziach w dwudziestym, trzydziestym piątym tomie powiedział Pan Jezus? O tam punktuje w ogóle katolicyzm, nie? Po kolei. Jest jeden z tych punktów, to mnie ucieszyło, co ja mam zawsze truję, że największa obłuda to jest na katolickich pogrzebach, bo każdy ksiądz za dużo kupił pieprzu, rozumiecie? No i po prostu tego produktu używa i mówi ludziom, że umrze, który jest w trumnie, że idzie do nieba. No, największe kłamstwo, jakie jest pod słońcem. I to mówią wszyscy księża. Mówią o niebie, jaki ten umrzyk był wspaniały, Bóg jest miłosierny i od razu go w niebie witają, ma kanary, karoce, anioły wachlujące, ryby se może łowić, prawdopodobnie znając teologię, to i mu piwo zaraz ciepłe dają, jak jest chorszy, to mu z jajkiem dadzą, rozumiecie? I to wszystko Bóg pokazuje. I tak punktuje i mówi tak, uważacie się za wierzących lub nosicie w sobie wspomnienie katolicyzmu. Dzieci, to już nie, że się uważacie za wierzących. Przestańcie się okłamywać. Was pozostało jeszcze tych tak zwanych wierzących wspomnienie katolicyzmu. Wy nic o wierze nie wiecie, nie rozumiecie, co jest msza święta. Dzieci, kompletnie rozumiecie. No, po, mamy po prostu stan Kościoła, który się nazywa wspomnienie katolicyzmu. Bóg przez dzieło Jana Pawła drugiego dzieci przygotował Polskę na ciężki czas ateizmu i odstępstwo narodów od wiary. Dzieci, jak trzeba, jak musieli być nasi biskupi naiwni, kiedy nas zachęcali do Unii, do Unii Europejskiej. Pamiętam, bo wtedy oglądałem czasami u proboszcza czy u kolegi dziennik telewizyjny. Był taki moment, że się cieszy, nasi biskupi byli w Brukseli. Większość w garniturach i wszyscy krzyże biskupi pochowani do kieszonki, kapujecie? Myślę, dranie skończone. Wy nas prowadzicie do piekła. I wszyscy co mówili? Jan Paweł drugi tego chciał. Największe kłamstwo.
Dzieci, mam tą satysfakcję, że jestem w tych dwudziestu czterech procentach Polaków, co powiedziałem takiego wała, nie wchodzimy tam. Wy co macie swoje sumienia, pamiętajcie, coście głosowali. Nie żądam teraz, kto był za, kto. Ja wam tylko mówię, ja im powiedziałem, nie wierzę temu systemowi. Dziś mam tą psią satysfakcję, ale mamy w Polsce ateizm, a w Europie masowe odstępstwo od wiary. A Polska jest na najlepszej drodze pod przewodnictwem naszych biskupów do narodowego odstępstwa wiary. Doczekam, kiedy tylko zmienią konsekrację dzieci. Wtedy wam powie, dzieci, koniec. To jest jeszcze jedyny paragraf, który trzyma nas z nimi. Kapujecie? To jest jedyny paragraf. A robią wszystko, żeby to zmieniać i zmieniają bez przerwy. Nikt nie nakazał, oni cały czas księża zmieniają, bez przerwy. O nieszczęścicy, nieszczęśliwi. Mówię o was, natankowcy. Mamy wiedzę, kiedy msza święta jest, a kiedy jej nie ma. Dzieci, mamy porąbane. Bo Bóg każe wierności wytrwać, a ci nas leją i mówią, że my heretycy, a oni są w prawdzie. To jeszcze ci, co powinni trwać na krzyżu, uciekają i nas zostawiają po kolei. A przychodzą nowi żmijowcy, kłaniając się w pas, żeby tylko osiągnąć stolicedes biskupi i mieć pełnię satysfakcji w rżnięciu Kościoła. Teraz walczą i biją się o trzy stolice dzieci. Poznań, Warszawa i Kraków. Wy nawet nie macie zielonego pojęcia, co się dzieje, jakie są zajazdy, jakie układy, a później przyjdą i ogłoszą, Duch Święty tak chciał. Dzieci, jest to prawda. No musi chcieć, bo mu dali gotowca. Przecież niejednokrotnie Pan Bóg mówi, to co się wydarzyło z nami, między wami, ja muszę zdanie zmienić. Jest całkowicie inna umowa między mną a wami. Muszę podjąć decyzje radykalne, które są wbrew mnie. Więc witaj ciężki czasie ateizmu i urzędowe odstępstwo od wiary narodów.
Wy jednak otrzymaliście znak. Wytrwajcie pod krzyżem Chrystusa do, koń- do końca. Dzieci, straszne to ciężkie. czternaście lat temu poznałem ten dramat. Wiecie, co postanowiłem? Uciec, kapujecie? Zostawić to wszystko, gdzieś uciec, północna Afryka. Dzieci, śladu nie ma. Byłem gotowy wtedy, zalążek pusty. Weźcie to, cieszcie się, rządźcie, miejcie pomysły. Ja uciekam z tego bagienka. Piotruś, zostaniesz w tym bagienku. Chłopy, wiecie, jaki to jest mój krzyż? Wiecie, jak jestem bezradny? Jedno, co mi Pan Bóg dał, silną wiarę i wierzę i wykonuję wbrew wszystkiemu i wszystkim. Żeby wytrwać, musiałem zamknąć pustelnię. Kapujecie? Ja już za życia bramy nie otworzę, bo ktokolwiek wejdzie, wszyscy cię mordują, bo mówią językiem świata i wypominają twój stan rany, mówią, że są z tobą, ale proboszcz tak mówił, kapujecie? Ta pani tak mówiła. Dzieci, rzeźnicy, bramy zamknięte, minimum kontaktu, to co macie z zewnątrz, grupa już bardzo hermetyczna, dzieci moja, ci co mają do mnie dostęp. Kto nie zdaje egzaminu, jak koło mnie chodzi, on nie wie, że jest wykreślony, kapujecie? Po prostu wykreślam. Po czternastu latach, jak nie wiesz, jak obok mnie chodzić, nie możesz być, wchodzić na plebanię do mnie. Stąd wylatują niektórzy, rozumiecie, z kretesem. To nie, że moja dzieci. Nie uniosę tego. Kiedy jeszcze wokoło wszystko płonie i unieść to wszystko, za jakie grzechy? Dzieci, bym już wybrał czyściec. Lej, panie, wypali, ale już tu tego piekła nie chcę więcej widzieć. A teraz tu by mnie chciano widzieć na pogrzebie, tam dzieci na pogrzebie. Czy wy zdajecie sobie sprawę, że to jest nie do wytrzymania psychicznie z mojej strony? Bo oni wszyscy są przekonani, że mają rację, kapujecie? I na mnie patrzą jak na bandytę. Dzieci, jak ja miałem najbliższą grupę ludzi, będąc w Bronowicach, grupę modlitewną, i ta najbliższa grupa dwudziestu ludzi po miesiącu dekretu pisze mi list otwarty i mówią, że błądzę. Te wychowywałem ich po kilkanaście lat. Stańcie na moim miejscu. I teraz wybierz podpisy kilkudziesięciu małolatów i ci, co mają w sobie wspomnienie katolicyzmu, i teraz masz swoją wiedzę i swoje poznanie. Panie Tadziu, Muszą być rozterki, kapujesz? Trzeba tamten świat uciąć. Bóg mi kazał uciąć. Dlatego dzieci nie łapię na ślubach, na pogrzebach, bo to jest wycięte. Bo ich też nie ma przy mnie. Tam to było, tam to było piękne, nie neguję. Ale dzieci, nie będę tamtego na siłę utrzymywał. Krowa, która nie daje mleka, kapujecie, idzie na ubój. Wybrałem ten kierunek. Rozumowo wszystko jest dzieci czyste, logiczne, rozumiecie? Nie może ktoś być cały czas zachwycony i szczęśliwy i będzie chciał otrzymywać łaski z nieba, a nie będzie miał krzyża. To jest niemożebne w katolicyzmie, kapujecie? To nie jest możliwe. Ani w małżeństwie, ani w kapłaństwie, ani w pracy. To nigdzie nie jest możliwe. Katolicyzm jest całkowicie inną religią. Za każdą łaskę trzeba zapłacić. A za wyróżnienie w drodze wybrania, wiecie jakie są procenty? To banki europejskie w porównaniu z bankiem Pana Boga jest tylko ta różnica, co wypowiedziałem wczoraj do osoby znajomej, że mój Bóg jest szalony. Daje uczciwe krzyże, ale dzieci super płaci. Kapujecie? Wynagradza też nieprawdopodobnie. Widzicie, to się równoważy, kapujecie? Da się wytrzymać. Nie, że cię łupi. Wszystko wynagradza. Dzieci rozpala. To jest coś nieprawdopodobnego. Tylko popatrzeć z perspektywy daru słowa, orędzi dzieci. To jest nieprawdopodobna zapłata. Wszystko proste, oczywiste. Dzieci, ja to zdanie czytałem, że Bóg przez Jana Pawła przygotował nas, Polskę, na okres ciężkiego ateizmu i odstępstwa od wiary. Dzieci, ja to wiedział, ale to dopiero się rozlało teraz we mnie. Mając za sobą obraz historii trzydziestu lat po okrągłym stole, dzieci, to jest rozkwit urzędowego ateizmu ze strony państwa i ze strony Kościoła. Rozumiecie? trzydzieści lat, rozkwit perfekcyjny. Wy jednak otrzymaliście znak. Słowo Boże dla tych, co przyjęli je, dzieci, jest znakiem. Błogosławieństwo Boga. Dzieci, na tylu pielgrzymkach byłem z wami. Ostatnie lata wszystko jest niemożliwe, a dojeżdżamy. Tysiące dzieci przeszkód. Wszystko Bóg błogosławi.
Błogosławi na naszym cierpieniu, krzyżu, żeby to mogło rosnąć. Bo jak myślicie? Wyjazd do Guadalupe, problemy z dzwonem, samoloty, piętnaście lotów. Jeśli jedziemy nawrócić dwa miliardy Mahometan, to co wy chcecie? Że nas przyjedzie poduszkowiec Elia, El, Eliasza, siądziemy, jesteśmy zaraz w Guadalupe. Dzieci, co, co, co wy chcecie? To dzieci musi być płacone i to sowicie. Wy jednak otrzymaliście znak. Wytrwajcie pod krzyżem. Nasze dziewiętnastego maja, czy moi drodzy szósty Warszawa czerwca, to będzie ogromne wspólnotowe trwanie pod krzyżem. Powiem wam, ilu was było. A wtedy wam powiem, jak ta wielka jest garstka, która chce jeszcze bronić Kościół katolicki na ziemi polskiej. Bo tamto wszystko inne nosi już w sobie tylko wspomnienie katolicyzmu. Amen.